Siema, tu Wafel. Dzisiaj o godzinie 19:00 otwieram swój serwer PvP, który nie jest profesjonalnym serwerem PvP, tylko jest takim czystym for fun, żeby troszkę przed hardcorem się przygotować. Więc jeśli ktoś jest chętny, zapraszam dzisiaj o godzinie 19 na pvp.mcwafel.pl. Otwarcia będzie oczywiście live na moim Twitchu, więc zapraszam serdecznie. Uwaga, bo teraz ważna informacja, serwer jest tylko premium i jest tutaj PvP z kwadratowej masakry. Więc jeśli nie macie premium, no to niestety nie wejdziecie na serwer. W takim razie jeszcze raz o godzinie 19 otwieram dzisiaj serwer. Zapraszam na Twitcha, ponieważ będzie tam livestream z otwarcia. I tak pokrótce, co tutaj na serwerze, jak tutaj włączyć się do dueli, to wystarczy tutaj wybrać jeden z trybów. Są do gier rankingowych otwarte 4 tryby, które tylko takie są w sumie. Więc wystarczy kliknąć tabliczkę, na przykład z refilem, klikamy i jesteśmy w kolejce rankingowej i czekamy, jak ktoś również dołączy i nas dobierze. Ewentualnie, jeśli nie chcecie być w kolejce rankingowej, piszecie tylko ukośnik duel i czyjś nick. Więc zapraszam serdecznie, godzina 19. Widzimy się na serwerze. Pa, pa!